A to jest ten sam typek, co pływał, jak tu przyszliśmy?
Chłopak nie do zajechania jest.
Może jak on jeszcze tak popływa do końca flachy, to może ja go do klubu wezmę.
Ale jak coś, to ja go będę trenował. Stoi.
Jednym z prowadzonych przez gminę Słubice działań jest realizowanie zadań profilaktycznych dotyczących rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii. W ramach tych działań nasza telewizja prowadzi na rzecz gminy kampanię, której jeden z etapów odbył się w dniach od czwartego do dziewiątego kwietnia. Uczniowie klas szóstych i siódmych wszystkich gminnych szkół oraz szkół prywatnych uczestniczyli w pokazach filmu "Najlepszy", którego bohaterem jest Jerzy Górski, w przeszłości narkoman, a po kilkunastoletniej terapii, między innymi w Monarze, zwycięzca prestiżowego biegu podwójnego Ironmana w Stanach Zjednoczonych. Po każdym z seansów, a było ich łącznie siedem, poprosiliśmy uczniów o wypowiedź na temat odczuć, jakie wzbudził w nich film.
Bardzo e, nami to poruszyło, bo widziałam też reakcję moich koleżanek.
Mhm.
E, myślę, że każdy powinien go obejrzeć, bo właśnie dużo daje.
No nawet nie wiem, w środku mi tak jest, wszyscy tak się ścisna, ale powiem wam, że to było niesamowite i mi się bardzo spodobało.
O filmie pierwsze w ogóle.
Ja jestem, ja jestem w szoku. Nie wiem, co powiedzieć, bo film mną bardzo wstrząsnął i na pewno ma duży przekaz.
Mhm.
Odczucie jest takie dziwne, jakby takie nigdy takie nie chcę to robić, bo to jest, rozumiem, to jest straszne i tak dalej i to ciężko z tego wyjść i współczuję najbliższym osobom tego człowieka.
Film był bardzo motywujący do tego, żeby nie brać żadnych substancji, żeby o siebie dbać też. No i przekonujący był ten film.
I żeby uwierzyć w siebie i swoją pasję.
Mhm.
I żeby jak najlepiej poprowadzić swoje życie.
Widać, jak bardzo zniszczyło mu to wszystko życie, ale z drugiej strony cieszę się, że jakby, że udało mu się, jakby to jest bardzo, wręcz można powiedzieć, że wzruszające.
Ja się wzruszyłem na filmie, bardzo mi się podobał, eee, ale mocny, zdecydowanie bardzo mocny film.
Jestem przerażony wręcz, ale też tak naprawdę ten film mnie trochę zmotywował, ponieważ jak patrzę, patrzyłem na głównego bohatera, który podniósł się, miał motywację, miał cel po tym, po tym wszystkim, co się z nim stało i przebiegł, dał radę, to no naprawdę chwycił mnie ten film i uważam, że jest naprawdę chwytający bardzo człowieka za serce i za,
Dający do myślenia.
I dający do myślenia, dokładnie.
Trzeba ponosić po pierwsze kon- konsekwencje za swoje czyny, ale yy, też trzeba walczyć z tym.
Wiele, wiele przekazów jest na pewno, ale takim największym nie żnicz sobie życia, jak dla mnie. To możemy powiedzieć jednym zdaniem, nie żnicz sobie życia. Co opisuje prawie wszystkie przekazy, które tam są.
Czuję się zmotywowany i że nie można się poddawać, bo w tym filmie jest pokazane, że ten pan upadał, ale i tak się podnosił.
No, problemy rodzinne miał i no, bardzo trudny jest ten film dla niego, ale no jednak na końcu filmu takie odczucie, że mu się udało mhm. i że jest dumny z swojej rodziny i z córki.
Poszedłbym na to jeszcze raz, tyle powiem. Obejrzałbym, gdyby był sequel. Jest to świetny film, jak dla mnie. Warto obejrzeć, daje dużo do myślenia i na pewno polecam.
To jest bardziej realistyczne niż inne filmy.
Jak można się szybko uzależnić i jak trudno od tego odejść.
Ciężko wyjść z, z uzależnienia, ale lepiej w ogóle nie wchodzić w to.
Tam same depresje, stany lękowe, próba samobójstwa, ale naprawdę super film.
Ta przemiana Jurka jest dowodem na to, że wszystko jest możliwe z dobrą dyscypliną, motywacją i pasją w życiu.
Ja byłem zdziwiony, jakie, jak, z jaką dokładnością ten film był, wszystkie szczegóły były podane w tym filmie, bo byłem naprawdę w szoku, jak wszystko było tak prawdziwie po, mhm. przedstawione w filmie. No i lepiej nie wchodzić w, oczywiście w takie nałogi, bo to niby jest fajnie i że daje przyjemność, ale potem są te skutki, jakie były u pana Jurka.
To zrozumiałem, co to jest. I tak tego się bałem cały czas po opowieściach i jeszcze bardziej teraz się tego boję.
Bardzo fajne, mi bardzo spodobał się ten film i nawet czuję te emocje tego pana Jurka, kiedy on zrozumiał to. I bardzo chciałbym powiedzieć, to jest w telewizorze? Będzie w telewizorze?
No, śmiało, śmiało.
I chciałbym wszystkim powiedzieć, kto teraz to ogląda, nigdy nie próbujcie narkotyki. Narkotyki tylko to jest zło i dostaniecie tylko zło. Lepiej zajmijcie się sportem jak Jurek i u was będzie wszystko dobrze.
Kolejnym etapem kampanii będzie spotkanie na żywo w auli Collegium Polonicum z bohaterem filmu Najlepszy Jerzym Górskim. Na spotkanie zaprosiliśmy wszystkie klasy wszystkich szkół, które uczestniczyły w seansach.
Że jesteście po, po filmie. Jestem bardzo ciekawy, jakie są wasze wrażenia, e, co wam do głowy przyszło. O tym wszystkim chciałbym z wami porozmawiać. Tak szczerze, do bólu. E, mam nadzieję, że to niedługo nastąpi. Cześć, do zobaczenia.
Z tego spotkania przygotujemy także materiał filmowy.